Co Święto Niepodległości oznacza dla polskiej piłki? Dziś 11 listopada i w 1918 roku Polska odzyskała niepodległość i stała się wolnym krajem. Dzięki temu w 1919 roku mógł powstać Polski Związek Piłki Nożnej. I mógł on zorganizować m.in. Mistrzostwa Polski. Ale to jest ciekawy temat, pogadajmy o tym. Jak pewnie wszyscy dobrze wiecie, pierwszym mistrzem Polski była Cracovia, ale okoliczności zdobycia mistrzostwa były bardzo ciekawe. Czy wiecie o tym, że kiedyś nie było pierwszej ligi i mistrz nie był wyłaniany przez cały sezon ligowy? Pierwszą rundą były mistrzostwa regionalne, czyli przenosząc to na dzisiejsze czasy, w każdym województwie wygrywałaby jedna drużyna, która przechodziłaby dalej. Każdy mistrz regionalny występował w turnieju finałowym Mistrzostw Polski. A tam już była drabinka pucharowa, tak jak na przykład w Mistrzostwach Świata czy Mistrzostwach Europy. I drużyna, która pokonała wszystkich, zostawała mistrzem Polski, tak jak Cracovia. Dopiero od 1927 roku mistrzem Polski zostawała drużyna, która wygrywała rozgrywki ligowe. Wiedzieliście o tym? I na pewno będziecie pytali o tą piękną koszulkę. Dostałem ją od moich kolegów, panów z dawnego futbolu. Wchodźcie na ich kanał, bo naprawdę robią super robotę. A te koszulki mają chyba na swoim sklepie. Życzę Wam dobrego Dnia Niepodległości. I świętujmy, bo to bardzo ważne święto dla wszystkich Polaków.